Siema, zapraszam do oglądania kolejnego odcinka na moim kanale. Mam nadzieję, że będzie wam się podobać. Lecimy. W końcu misja fabularna.
Nie śpieszyłeś się, co, mano?
Nie.
Tyle tu siedzę, że zgłodniałem od tego czekania. Siadaj. Skończę jeść i możemy lecieć do Ripera.
Serio? Nie wiedziałem, że lubisz azjatyckie żarcie.
A czego tu nie lubić? Makaron jest, mięso jest, a jakby dodać trochę papryki do tego ich sosu, to byłoby prawie jak u mamy Wells. Prawie.
Dobrze kojarzę. Mówiłeś wczoraj, że masz dla mnie jakąś niespodziankę.
Pewnie, że mam. I to grubo. Załatwiłem nam kolejną robotę. Coś znacznie lepszego niż ostatnio.
No mam awarię systemu i mi powiedział, że załatwił robotę inny.
O.
Poczekaj, aż ci powiem, kto daje to zlecenie. Trzymasz się? No to teraz uważaj. Dexter DeShawn. Pierwsza Liga Night City. Czarny Chrystus Afterlife. sto pięćdziesiąt kilogramów fiksera. I co? Słabo?
Wydawało mi się, że Dex wypadł z gry parę lat temu. Zadarł z jakąś ekipą z Pacyfiki. Gruba sprawa.
Pamiętam. To było dwa lata temu, wojna gangów. On rzeczywiście był w to zamieszany. Sporo ludzi poszło wtedy do piachu. Dexowi udało się jakoś uchować. Na dłuższy czas musiał zniknąć z radaru, bo na mieście mieli do niego pretensje. Ale teraz wraca.
Jackie, to nasza szansa. Dex na pewno będzie teraz potrzebował przyjaciół.
Otóż to, mano. Otóż to.
Mówisz poważnie? Jak udało ci się to ugrać? Goście tacy jak Dex nie pracują z takimi typami jak my.
T-Bag go zna. Od słowa do słowa i umówiła mi z nim rozmowę. A jak się spotkaliśmy twarzą w twarz, to był mój. Wiesz, jak to jest. Nie znam nikogo, kto od razu by mnie nie polubił.
Ta, jasne, Jackie. No dobra, dawaj, co to za zlecenie?
Dowiesz się, ale nie ode mnie. Dex chce z tobą pogadać osobiście.
Znowu awaria systemu, co jest?
Będzie nas reprezentować. Postaraj się.
Ja mam iść? Dlaczego nie ty? Albo T-Bag?
T-Bag z Dexterem znają się od dawna. Mnie też już widział. Mówi, że musi sprawdzić jeszcze ciebie.
To jego metoda. Osobiste podejście do każdego, z kim pracuje, rozumiesz? Mówi, że jest staromodny.
Mhm, to świetnie.
Dex to ścisła czołówka fikserów. Nie zrozum mnie źle, nie mam nic do Padre albo Wakako, ale Dex to inna liga. Wiesz, o co mi chodzi?
Wiem, jak to jest z fikserami. Biorą zlecenie, znajdują kogoś, kto je wykona, a potem o nim zapominają.
Dokładnie, Vi. Dokładnie. Mm, dobra, skończyłem. Przywiozłem twoją furę. Zdążyłem wczoraj podrzucić ją mojemu ziomkowi do wyklepania po tej akcji z kosiarzami.
Dzięki, Jack.
No idzie, nie?
Doceniam.
Miguel się spisał. Wygląda jak nówka. I tak samo jeździ.
Przekonamy się.
To co, jedziemy?
No tak.
Jasna sprawa.
Dawaj, mordo.
No to co? Do Reapera, nie? Jedź powoli. Dopiero zjadłem.
Czekaj, kurde, muszę tak mieć dźwięk.
W sumie i tak miałem jechać do Wiktora. Mam randkę z Misty.
Dobra, jakoś driftuję, także okej.
Co ty nie powiesz?
To fajna dziewczyna. Wiesz, czuję, że się przy niej rozwijam. No to jesteśmy, chodźmy do środka. Jak już załatwisz swoje sprawy z Wiktorem, to wpadnij.
O kurwa, to nie ten X D.
Pogadamy zlecenie dla Dexa.
Ja dupę, to dwadzieścia cztery tego potrzebuję. O shit, ile powiem w temacie.
Hej, Vi! Wiktor już na ciebie czeka.
Dziękował.
Poczekam tu. Mamy z Misty do pogadania.
Wyglądasz na zadowolonego.
Ja zawsze jestem zadowolony. Tak się lepiej żyje.
Malone opuszcza gardę. Jest zmęczony.
Ale po co mi?
Cześć, Wiktor, to ja. Dobrze cię widzieć.
To musiało zaboleć, Malona!
Ciebie też, ciebie też. Ale zanim spytam, co tam u ciebie, powiedz, co się stało.
Na ostatniej robocie musiałem wpiąć się do sprzęgu razem z klientką. Chyba czymś oberwałem.
Bezsenność? Migrena, mdłości, światłowstręt?
Pełen komplet.
Spokojnie, zaraz się tym zajmiemy. No dobra, to teraz opowiadaj, co tam u ciebie.
Mam robotę od nowego fiksera. Nazywa się Dexter DeShawn.
Środowisko Afterlife. No, muszę powiedzieć, że pniesz się w górę, dzieciaku.
Słyszę tam jakieś ale.
Hmm. Uważaj na niego, co? Słyszałem o Dexie parę rzeczy i to nie jest.
I will try, mordo.
Przychodzę po nowe zabawki. Pełen konkret. Chcę podrasować optykę i wstawić grip do broni.
Czyżby? No, czas najwyższy.
W końcu wchodzę do pierwszej ligi. Skoro robotę zleca mi Dexter DeShawn, to muszę o siebie zadbać.
Dexter DeShawn. To nie byle kto. Ale zaliczki na nowe zabawki to ci nie dał, co?
Nie dał. Ale mam kasę. Ta robota to moja szansa. Trzeba inwestować.
Zapraszam na fotel.
Dobrze, że lutowałem, dużo kontraktów zrobiłem. Że wszystkie kontrakty już zrobiłem od Reginy.
Optyka Kiroshi. Najlepsze, co mam. W sam raz na tę okazję.
Już, już mnie pomyliło.
Podpinaj się.
Wiktor, Kiroshi to najwyższa półka.
Brzmiało tak, jakbyś mógł tego potrzebować. Ty sobie wybieraj, a ja w tym czasie sprawdzę, w jakiej jesteś formie.
Szczerze nie chciałem w ogóle, nie? Nie mogę... Nie mogę wyjść, czyli tak czy siak muszę zrobić. No, także do...
I to są takie must have do zrobienia, okej. No chciałem zostać najbardziej jakim jak się da, nie? To bo taki miałem plan na ten gameplay. Mogę już, dziękuję.
Tak jak mówiłem, M K jeden T. Skaner wyświetla dane a oprócz tego ma system zakłócania wewnętrznych.
Czyli te, które musiałem zrobić, zrobiłem. Żeby przejść dalej, reszty nie potrzebuję.
Krótko mówiąc, jeżeli złapie cię kamera, twoja twarz będzie zamazana. Niezależnie od tego pamiętaj, że twoja sylwetka wciąż może być rozpoznawalna.
Jest jasne, rozumiem.
A, to będzie dobre. Kompatybilne z Kiroshi.
Jestem gotów. Rób swoje.
Świetnie. Możemy działać. Włóż tu swoją pierwszoligową rękę.
A u ciebie co słychać?
Wiesz, w sumie to co zawsze. I bardzo mi to odpowiada. Żyłem kiedyś w świecie, gdzie liczy się kto, z kim i dlaczego. Byłem tam parę lat.
I co się stało?
I już tam nie bywam. Chyba nie zostanę legendą tego miasta.
Jak trzeba, to trzeba.
Dzięki. Teraz zaaplikuję ci znieczulenie i mogę ciąć. Czujesz coś?
Nie.
Gadasz trochę jak dentysta. Oni też zawsze mówią, co robią.
Uważaj. <clears throat> Jestem stary, ręka może mi się omsknąć.
O, shit, tak, tak już nie mówię.
Na moment oślepniesz, bez obaw.
Oła. Trochę dłuższa chwila.
A teraz test. Podpinam cię. Możesz doświadczyć drobnych zakłóceń, przeskoków obrazu, rozmycia w polu widzenia, mroczków i takich tam. Jak ci się to widzi? Wszystko gra?
O, jest świetnie.
No to pięknie. Pora na skaner.
Przecież ja już skanowałem miliard razy.
Mózg musi się przyzwyczaić. Za pierwszym razem może ci się nie udać. Potem skaner będzie odczytywał twoje intencje. Wgrałem ci też lewy dostęp do kartotek N C P D. Jak spotkasz złych chłopców, to będziesz wiedzieć, co nabroili.
Nice.
<laughs> Jak w zegarku. Wyciągnij broń. Powinieneś widzieć licznik pocisków i nowy kolektor.
No co ty gadasz, kurde. No, ma kon konkrecik. O Jezus. To dlatego ja wcześniej widziałem, ile mam ammo. Wszystko jasne.
Jeszcze ten wirus z poprzedniej akcji. Sprawdzisz to?
Już to zrobiłem. Kiedy zakładaliśmy wszczep, zrobiliśmy małe czyszczenie w twoim oprogramowaniu.
No i dzięki bardzo.
Nie ma śladu po wirusie.
Wiktor, to jest naprawdę coś. Nie wiem, co powiedzieć.
Powiedz, że będziesz brał te stymulanty. Dwie dawki teraz, kolejne dwie za godzinę.
Co to robi?
Ogólnie rzecz biorąc, podkręca neuroprzekaźniki i usuwa część efektów ubocznych adaptacji wszczepu.
Mhm.
Dzięki raz jeszcze, Wiktor. Mam u ciebie dług.
Mordo, ja zapłaciłem dwadzieścia tysięcy za to.
Dawaj, młody. Pokaż im, na co cię stać. A jak już będziesz w tej pierwszej lidze, to zajrzyj czasem do starych znajomych.
Kto wygrywa?
Hernandez. Kiedyś ten idiota Malone już dawno leżałby na deskach. Ale teraz wszyscy mają tak wyścielone opony mózgowe, że redukują trzy czwarte impetu ciosu.
Obstawiłeś ten mecz?
Nie, tak tylko z przyzwyczajenia oglądam.
Tęsknisz za tym, co?
E,
Jak w ogóle idą interesy?
nie najgorzej. Korposi już się nauczyli, żeby tu nie przychodzić. Ale za to Arasaka znów rekrutuje wolnych strzelców, a oni zawsze chcą mieć najnowsze wszczepy.
Dobrze, że Misty ci pomaga. I że znosi twoje marudzenie.
<laughs>
Wynajęcie miejsca na sklepik było najlepszą decyzją, jaką podjąłem w życiu.
Jesteś jednym z niewielu ludzi naprawdę zadowolonych z życia w Night City.
W pewnym wieku człowiek wyzbywa się złudzeń i życie staje się łatwiejsze.
Coś w tym jest. Nara, mordo. Do następnego. To co? Pierwsza zasada Afterlife. Co tam kotku robi?
Ty, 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 dzień dobry.
Coś jest nie tak z czakrą twojego serca, słoneczko. Mogę ją dla ciebie odblokować, ale unikaj pomieszczeń przepełnionych negatywną energią. Mogę ją dla ciebie odblokować, ale unikaj pomieszczeń przepełnionych negatywną energią i wszystkich odcieni.
O, jesteś. Kiedy cię nie było, rozmawiałem z Dexem. Czeka na ciebie w swoim wozie. Zaparkował niedaleko przy Gramski Burgers.
Dzięki. Pogadam z nim.
Nara.
Co się tak na nie gapisz? Moja znajoma.
Mam delikatną sprawę, dlatego dzwonię do ciebie.
To jest.
W mieście coraz częściej zdarzają się ataki cyberpsychozy, pewnie zauważyłeś. Ten temat mnie interesuje z różnych względów. Są ludzie, którzy uważają, że to się da leczyć.
Jasne.
Okej, wiem, jak to brzmi. Niemniej uważam, że nawet niepewne rozwiązanie jest lepsze niż kulka w łeb. Jak dostanę jakiś cynk na temat ataku, to zadzwonię. Może dasz radę dotrzeć na miejsce przed jednostką MaxTac. I teraz ważna część. Postaraj się nie zabić agresora. Jeśli go obezwładnisz, przyślę ludzi, którzy go zgarną. Rozumiemy się?
Mhm.
Czy jak to wygląda? Uuu. Tutaj są psy. O, aha. No to potem lecimy z tymi zadaniami, coś mi się zdaje. Siemano. Idziemy. Hello there, mister Dex.
Pan V.
Dexter DeShawn we własnej osobie.
Przejedźmy się. Pozwól, że na początek zadam ci pytanie. Czy lepiej wieść żywot spokojnego, nikomu nieznanego człowieka i dożyć sędziwego wieku, czy zapisać się w historii?
Obstawiam opcję drugą.
Mnie interesuje tylko pierwsze miejsce, bez względu na koszty.
Klasyczny wybór młodego człowieka. Szanuję to.
Mam dla ciebie robotę. Dużą robotę za poważne pieniądze.
Posłuchajmy.
Dex, czekaj. Teraz ja zadam ci pytanie. Po co to wszystko? Mogłeś zadzwonić i przekazać wszystko Jackiemu. Albo T-Bug.
Jestem staroświecki. Lubię spojrzeć w oczy człowiekowi, od którego zależą moje inwestycje. Z Jackiem już się widziałem, a T-Bug znam. Pomogła mi dwa lata temu i dlatego się do was odezwałem. Poza tym mam zadanie specjalnie dla ciebie.
Mhm.
Opowiadaj, co to za robota?
Mam zlecenie na kradzież korporacyjnego prototypu. Chodzi o biochip.
Mhm. Kto jest właścicielem tej technologii?
Arasaka. Czy to problem?
Nie, to nie jest żaden problem.
Ostro pogrywasz. Czuję, że zarobimy razem dużo pieniędzy.
A w ogóle mamy już jakiś plan?
Po pierwsze, trzeba załatwić małą sprawę z chłopcami z Maelstromu. Po drugie, spotkasz się z kobietą, która zleciła kradzież biochipu. Ona chce porozmawiać z kimś z ekipy.
Co to za sprawa, którą trzeba załatwić z Maelstromem? Macie kosę?
Odpal tę drzazgę. Dwa tygodnie temu Militech traci transport. Nie wiedzą, że kradną go gangusy z Maelstromu. W transporcie jest Flathead, robot bojowy. Przepiękny okaz wojskowej technologii. Prototyp.
Mhm.
Potrzebujemy go, żeby ukraść chip. Kupiłem go od Maelstromu, a ty musisz go od nich odebrać. Tylko się nie napalaj. To zabawka jednorazowego użytku. Problem polega na tym, że człowiek, z którym się dogadałem, Brick, przestał być stroną w naszej umowie.
Aha.
Brick był przywódcą gangu. Trzy dni po transakcji został usunięty przez swojego kolegę, Simona Randalla, znanego jako Royce. Teraz on rządzi i nie wiemy, czy będzie honorował umowy swojego poprzednika. A do tego transportem bardzo interesuje się niejaka Meredith Stout z Militechu.
No to przekicham trochę, już będzie dobre.
A ten Royce? Co za jeden?
To zakochany w chromie psychopata.
Jak wielu w tym mieście.
Masz rację. Chociaż niewielu jest takich, którzy chcąc przejąć władzę w gangu, wsadzają swoich przeciwników do suszarki mikrofalowej. Podobno jak zaczyna ścinać się białko, jako pierwsze wybuchają oczy.
Co to za kobieta?
To korporacyjna agentka. Biega po mieście jak kot z pęcherzem i wypytuje o ten transport. W bagażniku wozi jakiegoś związanego faceta.
X D.
Nie wiem, o co jej chodzi, ale może uda ci się się wykorzystać. Tylko uważaj, wygląda na zdesperowaną. Przesyłam ci jej numer.
Powiedz coś o naszej klientce. O co jej chodzi?
Kobieta nazywa się Evelyn Parker. Próbowałem ją sprawdzać, pytałem tu i tam.
No i co?
Odezwali się do mnie starzy znajomi z Pacyfiki. Poprosili, żebym przestał pytać. Klientka uparła się, żeby zorganizować jej spotkanie z kimś, kto będzie na miejscu, to znaczy na akcji. Ja nie idę. T-Bug jest fatalna w kontaktach międzyludzkich, a Jackiego wolałbym nie wysyłać. Rozumiesz chyba, o co mi chodzi. Padło na ciebie.
No to.
Chyba wiem już wszystko. Zabieram się do roboty.
Doskonale. Ustawię ci spotkanie z Evelyn Parker w Lizzie's Bar. Flatheadem musisz zająć się sam. Panie Wiej, jeszcze jedno.
Słucham.
Śmierć w chwale czy żywot spokojnego człowieka. Przemyśl to. Do zobaczenia.
See you later. Bye bye. Jeden mi level wskoczyło, przepraszam.
Jackie, widziałem się z Dexem.
I co, jest gość, nie? Cortito.
Na pewno wie, jak dbać o swoje interesy. Zanim dopuści nas do dużego zlecenia, chcę, żebyśmy mu pomogli w paru sprawach. Dex zapłacił Maelstromowi za wojskowy prototyp robota. Tylko zanim zdążył go odebrać, w gangu zmieniła się kadra kierownicza.
Słyszałem o tym. Royce zafundował Brickowi wrogie przejęcie.
Właśnie. Dex kazał nam pogadać z Royce'em. Mam też kontakt do agentki Militechu, ale nie wiadomo, czy nam pomoże.
Wspaniale.
Nie brzmisz na zachwyconego. Co wiesz o tym Royce'ie?
Royce to kompletny pojeb. Ćpa chrom tak, jak niektórzy ćpają prochy.
Jest jeszcze druga sprawa. Mam się spotkać z kobietą, która zleca nam robotę. Evelyn Parker.
Ty? A Dex co będzie robił? Jeździł limuzyną i odbierał telefony?
Tak.
Podobno ona chce poznać kogoś z ekipy. Dex uznał, że to będę ja.
Pewnie wie, co robi. To jak chcesz do tego podejść? Maelstrom czy Parker?
No kurwa.
Żyjesz tam?
Zaczniemy od tego Maelstromu. Wpadniemy do nich z wizytą.
Orale. To ja podjadę pod All Foods i trochę powęszę. Hasta luego.
Baja, baja, Jackie. Mam nadzieję, że się podobało, załapkujcie, napiszcie komentarz.
Nice. Zadanie ukończone, fabularne. G G.
W streamie lub w kolejnym odcinku. Cześć, cześć.